Witajcie, tutaj EOSOFOBIA i zapraszam do wysłuchania kolejnego odcinka. Tym razem przeniesiemy się do Norwegii, gdzie poznamy tajemniczą sprawę kobiety z Isdal. Przedstawię jej sylwetkę, a na końcu opowiem o teoriach, które są brane pod uwagę, aby wyjaśnić tę zagadkową po dziś dzień sprawę. dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku trójka spacerowiczów dokonała makabrycznego odkrycia. Na stosie kamieni, częściowo pod liśćmi, dostrzegli spalone ciało, jak się później okaże zwłoki kobiety. Natychmiast wezwano na miejsce śledczych. Po pierwszych oględzinach miejsca zdarzenia i szczątków znaleziono rzeczy należące do zmarłej rozrzucone dookoła. Niestety nie przyniosły one odpowiedzi na najważniejsze pytanie, a mianowicie kim była denatka. Śledztwo szybko utknęło w miejscu, a cała sprawa w miarę upływu czasu i odkrywania kolejnych wątków robiła się coraz bardziej zagmatwana. Kim była niezidentyfikowana kobieta z Isdal? Zarówno ponad pięćdziesiąt lat temu, jak i dzisiaj nie mamy na to odpowiedzi. Są natomiast liczne teorie, które pozwolą nieco przybliżyć okoliczności tego zdarzenia, jak i ostatnie dni kobiety. Miejscowość Isdal leży w południowo-zachodniej części Norwegii, niedaleko miasta Stavanger. Znana jest również pod nazwą Dolina Lodu. Są to mało zaludnione tereny, gdzie dociera niewiele osób. Okolica jest trudno dostępna i bardzo stroma. W przeszłości dochodziło tutaj do wielu wypadków, niejednokrotnie śmiertelnych, dlatego niektórzy wprost mówią na to miejsce Dosdalen, czyli Dolina Śmierci. Zła sława tego miejsca ciągnie się od dziesiątek lat, bowiem to tu przychodzili ludzie, aby odebrać sobie w przeszłości życie. Natomiast w latach sześćdziesiątych ubiegłego wieku w tej okolicy doszło do ogromnej tragedii, bowiem kilkunastu turystów spacerujących w gęstej mgle osunęło się ze zbocza i wszyscy zginęli. Wracamy do dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, który był spokojnym, niedzielnym porankiem. Dwie dziewczynki w wieku dziesięciu i dwunastu lat wybrały się na spacer. Nie były same, ponieważ towarzyszył im ojciec jednej z nich. Spacerowali wspólnie po dość odludnej okolicy u podnóża góry Ulriken. Wtedy nagle natrafili na szokujące znalezisko. W bliskiej odległości od ścieżki dostrzegli bowiem częściowo spalone ciało. Była to kobieta, a jej zwłoki leżały na plecach z głową skierowaną w dół. Ciało było częściowo pozbawione ubrań. Niestety, mocno zwęglona górna część ciała uniemożliwiła na ten moment rozpoznanie tej osoby po rysach twarzy.
Wokół leżały rozrzucone rzeczy denatki, jej bagaż. Policja, która natychmiast podjęła śledztwo w sprawie wyjaśnienia tej zagadki, szybko zauważyła, że rzeczy znalezione na miejscu zbrodni były dokładnie wyczyszczone. I co to oznacza? Oznacza to to, że na przykład ubrania zostały pozbawione metek, a pozostałe rzeczy jakichkolwiek szczegółów, które pozwoliłyby przypisanie tych rzeczy do konkretnej tożsamości. Na miejscu znaleziono także okładkę po paszporcie, sam paszport natomiast zaginął, a także podstawowe rzeczy podróżnicze, okulary z jasno-szarymi soczewkami, takie wiecie, jak noszono dawniej, niby ciemne, a jednak na tyle przezroczyste, że widać oczy i rysy twarzy zza tych szkieł. Na miejscu były także nieco dziwniejsze rzeczy, jak na przykład dwie peruki i notatnik, w którym odręcznie zapisano coś, co przypominało kod. Były to ciągi wielkich liter i cyfr i na ten moment nikt nie wiedział, co one oznaczają. Ale to nie wszystko. Jeśli chodzi o znalezisko w tym miejscu, wśród rozrzuconych bez ładu rzeczy było także opakowanie po leku przeciwgorączkowym marki Fenemal, suchy prowiant, czyli nie wiem, jakieś pewnie kanapki, przekąski, pusta butelka po likierze, dwie puste plastikowe butelki oraz srebrna łyżeczka, z której zeszlifowano napis lub logo, więc nawet nie było wiadomo, jakiej firmy, jakiej marki może być ta łyżeczka. Obok ciała leżał również damski zegarek na rękę oraz biżuteria. Po zebraniu śladów i zabezpieczeniu dowodów ciało kobiety przewieziono do prosektorium. Przeprowadzona sekcja zwłok wykazała, że zmarła wskutek zatrucia tlenkiem węgla. Prawdopodobne jest, że umierała w wielkim cierpieniu, ponieważ ustalono, że niestety jeszcze żyła, gdy płonęła. Analiza ziemi, gdzie znaleziono jej zwłoki, wykazała także, że morderca, kimkolwiek był, oblał ją benzyną, a następnie podpalił. Jakby tego było mało, to w jej żołądku znaleziono ponad pięćdziesiąt tabletek nasennych. Miała także ślady na szyi świadczące o tym, że była duszona. Ciekawa kombinacja różnych rzeczy, które myślę, że każda z osobna mogłaby teoretycznie doprowadzić tę kobietę do śmierci. Kolejne wnioski z sekcji były również niezwykle ciekawe, bo analiza stanu uzębienia kobiety świadczyła o tym, że odbyła ona leczenie dentystyczne, ale z pewnością poza Europą, obstawiano Daleki Wschód lub Amerykę Południową, ewentualnie samo południe Europy, ale to brano najmniej pod uwagę. Wysnuto jeszcze jeden ciekawy wniosek, a mianowicie po analizie garderoby znalezionej na miejscu odkrycia ciała śledczy doszli do wniosku, że ta osoba, kimkolwiek była, lubiła bardzo prowokacyjny styl ubierania.
I oczywiście nie powinnam wam niczego sugerować, ale mnie od razu się nasuwa taki wniosek, że być może była to jakaś pani do towarzystwa i trafiła na ciężkiego, niezrównoważonego klienta, który wyrządził jej tę straszną krzywdę, której następstwem była śmierć. Norwescy śledczy natychmiast podjęli działania na szeroką skalę, bo wiedzieli, że rozwikłanie zagadki tej śmierci nie będzie wcale łatwe. We wszystkich krajowych mediach opublikowano rysopis zamordowanej kobiety oraz opis jej rzeczy. Poproszono również o wsparcie Interpol, dzięki czemu wizerunek denatki został opublikowany w wielu innych krajach. Natomiast kim była kobieta i co robiła w tak odludnym miejscu? Policja zastanawiała się nad tym od samego początku, prowadząc to dochodzenie. Wiadomo było niestety niewiele, ale nie poddawano się. Już na samym początku śledztwa ustalono, że kobieta najpierw przybyła do Bergen, a następnie zjawiła się w Dolinie Lodu. Pojawili się świadkowie, którzy widzieli ją na dworcu w Bergen. Na potwierdzenie jej obecności w tym miejscu był fakt, że odkryto tu dwie walizki należące do niej. Jak to było możliwe? Otóż odkryto te walizki, ponieważ czas wynajmu schowka na bagaż, który wynajęła, skończył się, a osoba, która ten bagaż przyjmowała, rozpoznała tę kobietę, opisując ją dokładnie. Zatem nie było wątpliwości, że mowa o naszej niezidentyfikowanej denatce. W jednej z walizek, poza jakimiś drobiazgami, policja znalazła pięćset marek niemieckich oraz sto trzydzieści koron norweskich. Była to dość spora y, kwota gotówki. W tamtych czasach przeciętna osoba raczej takimi pieniędzmi nie dysponowała. Były tam też kolejne ubrania bez metek, maść na egzemę z zamazanym nazwiskiem lekarza, który ją przypisał, i z datą wystawienia. Znaleziono również kolejne srebrne łyżeczki, jak ta z Doliny Śmierci. Śledczy postanowili działać i ruszyli jedynym tropem, jaki mieli, czyli znalezione rzeczy bez metki i nazw. Co robili? Kontaktowali się z wieloma domami towarowymi, a nawet zasięgnęli opinii w słynnym paryskim domu mody Galerii Lafayette. Nikt niestety nie był w stanie rozpoznać tych ubrań. W bagażu kobiety znaleziono także reklamówkę ze sklepu obuwniczego w Stavanger. Oczywiście odwiedzono ten sklep i ustalono, że buty kupiła bardzo dobrze ubrana i ładna kobieta z ciemnymi włosami. I trochę kłóciło się to z rzeczami znalezionymi przy denatce, bo przypomnę, że były one raczej wyzywające i skąpe, ale z całą pewnością nieeleganckie. No ale mimo tej niezgodności policja miała już jakiś trop, a zakupione w Stavanger buty to była ta sama para, którą znaleziono przy kobiecie, więc nie mogło być mowy o pomyłce.
Sprzedawca z tego sklepu obuwniczego zeznał, że dokładnie zapamiętał tę klientkę, ponieważ kupowanie butów zajęło jej wyjątkowo dużo czasu, znacznie dłużej niż zwykle zajmuje to przeciętnej kobiecie. Odniósł wrażenie, że jakby albo sprawiało jej to przyjemność, albo po prostu z jakiegoś powodu chciała spędzić w tym sklepie bardzo dużo czasu. Zeznał również ten sprzedawca, że tajemnicza klientka mówiła w języku angielskim z lekkim akcentem, była raczej spokojna i zrelaksowana, z pewnością nie sprawiała wrażenia osoby zdenerwowanej, czy też kogoś w kryzysie psychicznym lub w dużym stresie. Sprzedawca zauważył jedną niecodzienną rzecz, bowiem według jego słów kobieta dziwnie pachniała. Jak powiedział, był to prawdopodobnie zapach czosnku. Rzeczywiście dość niecodzienne, jeśli wziąć pod uwagę jej elegancki styl. Według słów świadka to raczej powinien wokół niej roztaczać się zapach ekskluzywnych perfum. Po tych zeznaniach nastąpił pierwszy przełom w sprawie. Policja ustaliła, że kobieta zameldowała się w okolicznym hotelu jako Fenella Lorch lub Lorch, nie wiem jak to wymówić. Kolejne ustalenia śledczych i poruszanie się niejako śladami tej tajemniczej kobiety przyniosły kolejne rewelacje w sprawie jej tożsamości. Okazało się, że kobieta nocowała w kilku hotelach w Norwegii i za każdym razem używała innych danych, stając się tym samym inną osobą. Śledczy doszli do zaskakujących wniosków, że na każde z tych wcieleń kobieta musiała mieć osobny paszport, ponieważ bez tego dokumentu w tamtych czasach niemożliwym było zameldowanie się w norweskim hotelu dla obcokrajowca. Naliczono łącznie aż dziewięć fałszywych tożsamości, którymi posługiwała się kobieta między wiosną a jesienią siedemdziesiątego roku i bywała między innymi w Oslo, Bergen, Stavanger i Trondheim. Wszystko wskazywało, że zamordowana kobieta była najprawdopodobniej szpiegiem. Stąd miała przy sobie dużą kwotę pieniędzy w gotówce w różnych walutach, nosiła dobre ubrania i zachowywała się jak osoba obyta w świecie. Mówiła w języku angielskim i zachowywała się swobodnie, rozmawiając z przypadkowymi osobami w obcym dla siebie kraju. W tamtym okresie, czyli w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym, w Bergen nie było zbyt wielu zagranicznych turystów. Natomiast to były czasy zimnej wojny, a ta charakteryzowała się bardzo dużą ilością szpiegów w akcji. Na terenie Norwegii przebywało w tym czasie bardzo wielu rosyjskich szpiegów, którzy działali pod przykrywkami, pod przybranymi tożsamościami, zdobywając wiadomości wywiadowcze.
Bazując na dotychczasowych ustaleniach, sprawę szybko przekazano norweskim służbom bezpieczeństwa. Po wielu latach ujawniono, że ta kobieta szpieg miała obserwować liczne obiekty wojskowe zlokalizowane w południowo-zachodniej części Norwegii, które w tym czasie testowały nowe rakiety. Natomiast były to tylko spekulacje bez twardych i jednoznacznych dowodów. Śledczy podczas tej sprawy nie próżnowali, bowiem dokładnie przeanalizowali zapiski z notesu zamordowanej, o którym wspominałam już wcześniej, że został znaleziony w miejscu odkrycia jej ciała. Bez cienia wątpliwości była to zakodowana lista dat i miejsc, w których bywała przed swoją śmiercią kobieta. To już był jakiś trop, a sam fakt kodowania tych informacji wzbudzał podejrzenia służb. W trakcie dochodzenia skupiono się na jeszcze jednym tropie, a mianowicie w walizce kobiety znaleziono wizytówkę włoskiego fotografa. Policji oczywiście udało się dotrzeć do tego mężczyzny, a on podczas rozmowy zeznał, że podrzucił naszą tajemniczą kobietę swoim autem do hotelu Aleksandra w norweskiej wsi Leon. Następnie powiedział, że zjadł z nią obiad. Według jego słów kobieta opowiedziała mu, że pochodzi z małej miejscowości na północ od Johannesburga w R P A. Twierdziła, że jest w podróży i że przez pół roku zamierza zwiedzić najpiękniejsze tereny Norwegii. Czyli jednym słowem, przed naszym panem fotografem udawała bogatą turystkę. Nic więcej śledczym nie udało się ustalić ponad to. A biorąc pod uwagę, że kobieta przybierała liczne tożsamości i ta z pewnością była fałszywa, trop ponownie się urwał. W toku prowadzonego śledztwa znaleźli się także inni świadkowie, których przesłuchiwano. Tajemniczą damę pamiętali przede wszystkim pracownicy hoteli, w których się zatrzymywała. Opowiadali oni, że nosiła peruki, mówiła wieloma językami, między innymi po francusku, niemiecku, angielsku oraz duńsku, a także, że miała nieokreślone, trudne do zidentyfikowania akcenty. Podczas swojego pobytu w hotelu w Bergen kilka razy zmieniała pokój. Co z jednej strony może wydawać się dziwne, ale z drugiej strony chyba każdy z nas słyszał o wybrednych gościach, którym wiecznie coś nie pasuje, a to widok z okna, a to za miękkie lub za twarde łóżko, hałas z ulicy i tak dalej. Zatem pracownicy hotelu zmieniali ten pokój na jej wyraźną prośbę i o sprawie zapomnieli aż do dnia, w którym o tę właśnie kobietę pytała policja.
Natomiast z perspektywy czasu wygląda to tak, że być może uciekała przed kimś, zmieniała te pokoje, bo bała się, że ktoś przyjdzie i zrobi jej krzywdę albo coś podobnego. Natomiast jest to zdecydowanie podejrzane w tej chwili. Jeśli kobieta komukolwiek opowiadała o sobie, to raz twierdziła, że jest marszandem, innym razem, że podróżuje w interesach albo jest kolekcjonerką sztuki. Lub tak jak temu mężczyźnie, który ją podwiózł, powiedziała, że podróżuje zwiedzając atrakcyjne turystyczne w Norwegii miejsca. Pewnego razu ktoś z obsługi hotelu, w którym akurat się zatrzymała, podsłuchał, jak rozmawiała po niemiecku z tajemniczym mężczyzną i miała mu wtedy powiedzieć: będę wkrótce. I cokolwiek by to oznaczało, nie wydawało się niczym podejrzanym aż do momentu otwarcia śledztwa mającego na celu ustalenie jej tożsamości oraz znalezienia jej zabójcy. Natomiast później, w odniesieniu do podejrzeń o szpiegostwo na rzecz obcego wywiadu, mogłaby być to cenna informacja, jednak było zbyt późno, aby zrobić z niej pożytek. Pracownicy hotelu, gdzie, jak nie wiem, chyba o tym nie wspomniałam, ale prasa, kiedy upubliczniono informację o niezidentyfikowanej kobiecie i wypuszczono tę informację do prasy, aby ktoś być może z rodziny lub ktoś, kto ją zna, mógł ją zidentyfikować i podać jej tożsamość, to na potrzeby tych artykułów prasa ochrzciła tę kobietę kobietą z Isdal, ponieważ tam została znaleziona. Więc pracownicy hotelu, gdzie kobieta z Isdal do tej pory sama przebywała przez ostatnie dni swojego życia, opisywali ją jako atrakcyjną kobietę w wieku między trzydzieści a czterdzieści lat, wzrostu około stu sześćdziesięciu pięciu centymetrów, o zaokrąglonych biodrach i małych oczach. Była widywana w różnych sytuacjach, między innymi zapamiętano ją, jak pali papierosy norweskiej marki South State. Zachowywała się wtedy ostrożnie, jakby nie chciała być przez nikogo zauważona czy też zapamiętana. Według obsługi hotelu, gdzie się zatrzymała, przebywała głównie w swoim pokoju, rzadko go opuszczając, a gdy wyszła z hotelu dwudziestego trzeciego listopada, zapłaciła gotówką i poprosiła w recepcji o wezwanie taksówki. Dokąd pojechała i gdzie przebywała aż do dnia swojej śmierci, czyli do dwudziestego dziewiątego listopada, tego niestety nie udało się ustalić. Policja nie dotarła do żadnych nowych świadków, nie znaleziono dowodów ani poszlak. W związku z tym, że śledztwo stanęło w martwym punkcie, a tożsamość kobiety pozostawiała więcej tajemnic niż faktów, w lutym siedemdziesiątego pierwszego roku sprawa została zamknięta.
W związku z tym, że media nadały jej przydomek kobiety z Isdal, kobieta spoczęła w miejscowym grobie. Norwedzy urządzili jej katolicki pogrzeb, a trumnę przyozdobiono tulipanami oraz bzem. Ksiądz pomodlił się za duszę nieznanej kobiety, która została pochowana w obcym kraju bez obecności żadnego członka rodziny. Ciało spoczęło w trumnie z blachy cynkowej, bo ta nie koroduje i jest odporna na warunki atmosferyczne. Zwłoki czekają na czas, kiedy być może rozwój nauki lub jacyś nowi świadkowie pomogą rozwikłać tę straszną i tajemniczą zbrodnię. I wtedy rodzina będzie mogła zabrać ciało do swojego kraju na wieczny spoczynek. Czy sprawa została zamknięta na zawsze? Nie, bowiem ku zaskoczeniu wszystkich w roku dwa tysiące piątym pojawił się nowy świadek. Był to starszy mężczyzna mieszkający w Bergen, który w siedemdziesiątym roku miał dwadzieścia sześć lat. I w rozmowie z lokalną gazetą twierdził, że widział kobietę pięć dni przed jej tajemniczą śmiercią. Według niego miało to miejsce wtedy, gdy wędrował po szlaku w tamtych okolicach, gdzie później znaleziono ciało. Zobaczył wówczas kobietę, która odpowiadała rysopisowi tej kobiety z Isdal, a następnie zapamiętał ją dokładnie, ponieważ według niego była nieodpowiednio ubrana jak na wycieczkę w góry. Jej odzież podobno była zbyt lekka, a ona sama wyraźnie zmarznięta. Wędrowała w towarzystwie dwóch mężczyzn o południowoeuropejskich rysach twarzy. Jak powiedział po latach nowy świadek, kobieta chciała mu coś powiedzieć, ale jej towarzysze ją od tego powstrzymali. Według niego, kiedy pojawił się na posterunku policji, aby opowiedzieć o tym, co widział, to policjanci zbyli go i kazali zapomnieć o całej tej sprawie. Jeżeli chodzi o ten wywiad do gazety tego mężczyzny po tak wielu latach, to nie ukrywam, że jest to dość dziwna sytuacja. A sam fakt, że mężczyzna postanowił publicznie opowiedzieć o tym, co rzekomo widział aż trzydzieści pięć lat wcześniej, jest mocno podejrzany. No ale czasami tak się dzieje, że znajdą się ludzie, którzy dla pięciu minut sławy potrafią powiedzieć wszystko. Niemniej należy pamiętać, że może to być prawda. Nie wiem, wam zostawiam osąd i wyrobienie sobie własnego zdania na ten temat. A jak sprawa wygląda dzisiaj? Norweskie media co jakiś czas wracają do tej historii, prawdopodobnie mając nadzieję, że wywoła to wyrzuty sumienia u kogoś, kto coś więcej wie o tajemniczej kobiecie z Isdal. Niestety, jak do tej pory, bez skutku.
Zanim przejdziemy do teorii na temat tego, kim mogła być kobieta i w jaki sposób mogła zginąć, wspomnę, że z biegiem lat na podstawie pobranych od niej próbek ustalono jej profil D N A. Wiadomo, że była Europejką i pochodziła z Niemiec lub z Francji, albo miała w tych krajach swoich przodków. Jej kod D N A widnieje dzisiaj w bazie danych europejskich organów ścigania. Jeśli ktoś spokrewniony z tą kobietą pojawi się w tym rejestrze, czyli mówiąc wprost popełni przestępstwo, być może poznamy jej tożsamość. A tym samym po wielu, wielu latach rozwikła się zagadka, kim była tajemnicza kobieta z Isdal. A teraz teorie i spekulacje na temat tożsamości tej kobiety, albo inaczej, na temat tego, w jakim charakterze przebywała na terenie Norwegii i z jakiego powodu ukrywała swoją prawdziwą tożsamość. Pierwsza teoria to to, co nam się najczęściej nasuwało, analizując tą sprawę, czyli szpiegostwo. Ze względu na czas omawianych wydarzeń, dla przypomnienia, trwała wtedy zimna wojna, oraz ze względu na sposób, w jaki kobieta ukrywała swoją tożsamość, wielu uważa, że była szpiegiem. Norwegia była wówczas strategicznie ważnym miejscem, szczególnie w kontekście wyścigu zbrojeń oraz jej bliskości względem Związku Radzieckiego. Dlatego też przypuszczano, że prowadziła działalność wywiadowczą, a co do jej śmierci, to istnieje teoria, że mogła popełnić jakiś niewybaczalny błąd i została zlikwidowana przez swoich mocodawców. Mogła też spotkać szpiegów z innych krajów, którzy dla własnych korzyści postanowili ją zlikwidować. Ta teoria jest moim zdaniem realna, bo szpiegostwo wiązało się z ogromnym ryzykiem, gdzie nawet najmniejszy błąd mógłby doprowadzić do śmierci szpiega. Druga z rozważanych teorii dotyczy przestępczości zorganizowanej. Mam tutaj na myśli handel ludźmi albo jakieś inne przestępstwa. Kobieta z Isdal mogła być uwikłana w kontakty z półświatkiem albo sama była ofiarą przestępczości zorganizowanej, być może związanej na przykład z handlem ludźmi, narkotykami lub innymi nielegalnymi działalnościami. Fałszywe tożsamości, podróże oraz fakt, że była widziana w towarzystwie nieznajomych, mogą wskazywać na powiązania z organizacjami przestępczymi oraz innymi osobami, które również ukrywały swoją tożsamość, czyli również były przestępcami. W wyniku prowadzonych między nimi interesów mogło dojść na przykład do jakichś porachunków, do jakiegoś nieporozumienia, które niestety skończyło się tak tragiczną śmiercią kobiety. Kolejna, trzecia teoria dotyczy samobójstwa i jest ona odrobinę kontrowersyjna, no ale także Wam ją przedstawię. Za samobójstwem ma przemawiać wykorzystanie środków uspokajających przez denatkę, jeśli oczywiście założymy, że zażyła je z własnej woli.
Obecność środków uspokajających w jej organizmie może sugerować, że mogła planować samobójstwo. Natomiast poparzenie ciała w wyniku samopodpalenia mogłoby być próbą zatuszowania swojej tożsamości i pozostawienia jak najmniejszej ilości śladów. Jakkolwiek brutalnie by to nie brzmiało, jest prawdopodobne. Choć nie sądzę, żeby ktoś był na tyle zdesperowany, aby samemu sobie zadać tyle bólu i cierpienia, żeby zakończyć swoje życie. Czy nie wystarczyłoby stanąć nad urwiskiem, czy też na klifie i spaść w dół w otchłań morską? Już samo to spowodowałoby przecież, że ciało mogłoby zostać nigdy nie odnalezione. Jeśli kobieta z Isdal była w stanie psychicznego załamania, zmiana tożsamości i podróże mogły być jej próbą ucieczki przed własnymi problemami i przeszłością. Natomiast ta jej ucieczka mogła się wymknąć spod kontroli i doprowadziła do swojego tragicznego końca. Jednak sposób, w jaki została znaleziona, a także liczne ślady po jej tajemniczych podróżach i fałszywych dokumentach sprawiają, że to wyjaśnienie wydaje się co najmniej niekompletne, bowiem nigdy nie słyszałam o jakimkolwiek samobójcy, który zmieniałby tożsamość, nosiłby peruki i legitymował się podrobionymi licznymi paszportami. Czwartą teorią jest podejrzenie morderstwa przez osoby trzecie. Kobieta mogła być ofiarą morderstwa z zimną krwią. Być może była przypadkową ofiarą, a być może była na celowniku kogoś od dawna. Jej śmierć mogła być wynikiem działań osób trzecich, które chciały ją zlikwidować, być może z powodu jej działalności, wiedzy lub osobistych powiązań. Ta teoria stawia w zupełnie innym świetle zeznania świadka z roku dwa tysiące piątego, który twierdził, że w tamtym czasie widział kobietę z Isdal prowadzoną przez dwóch tajemniczych mężczyzn. Bo jeżeli założymy, że to było morderstwo niezaplanowane, morderstwo przypadkowe i ona była przypadkową ofiarą, no to co ci mężczyźni robili, którzy prowadzili ją wyraźnie wbrew jej woli? No ale tak jak mówiłam, ta sprawa ma więcej tajemnic i dziwnych, niewyjaśnionych rzeczy niż faktów, na których możemy się oprzeć i z których możemy wyciągnąć jasne i klarowne wnioski. Pomimo tych teorii, żadna z nich nie została ostatecznie potwierdzona. Sprawa pozostaje nierozwiązana, a jej tajemnicze okoliczności wciąż fascynują śledczych i entuzjastów kryminalnych zagadek. Rozwiązanie tej sprawy być może byłoby możliwe, gdyby pojawiły się nowe dowody, ale na ten moment ich nie mamy. Co nie zmienia faktu, że być może pojawią się jeszcze w przyszłości. A jeśli ty znasz inne teorie, o których nie wspomniałam, podziel się proszę w komentarzu, chętnie je przeczytam.
Dzisiejsza historia pozostaje jedną z największych zagadek kryminalnych historii Norwegii. Tajemnica tożsamości kobiety z Isdal oraz przyczyny jej śmierci wciąż czekają na wyjaśnienie. Ta sprawa stała się przedmiotem wielu książek, artykułów i programów dokumentalnych i pomimo licznych spekulacji i teorii spiskowych, prawda na temat śmierci kobiety z Isdal wciąż jest nieznana. Jej historia przyciągnęła uwagę nie tylko lokalnych śledczych, ale także mediów międzynarodowych, które próbowały wyjaśnić tajemnicze okoliczności jej śmierci. Jak dotąd niestety bezskutecznie. Miejmy nadzieję, że kiedyś sprawa tożsamości kobiety z Isdal zostanie ostatecznie wyjaśniona. I to już wszystko na dzisiaj. A wam, moi drodzy, zostawiam przestrzeń na to, abyście sami wyrobili sobie zdanie na temat najbardziej w waszym odczuciu prawdopodobnej teorii w tej tajemniczej sprawie. A tymczasem trzymajcie się ciepło i do usłyszenia już wkrótce. Pa, pa!